Panie i panowie, w końcu się udało po tylu latach zrobić płomień. Ale nie byle jaki. O, chwila. Fokus jest beznadziejny. Tak lepiej. Ale nie byle jaki płomień. Bo uwaga. <laughs> Zielony płomień. O, widzicie to? Widzicie to? Jest, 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 jest. Magiczna blaszka, która wytwarza zielony płomień. A oto niech będzie wstęp do, mam nadzieję, nowej serii filmików, albo co najmniej filmu na kanale. No. Na razie to tyle.